Siemano, siemano, z tej strony Faltun. Zapraszam do obejrzenia 21 odcinka z serii z Paladyna. Jak się odcinek spodoba, zostaw łapę w górę pod nim. Fajnie też jak zasubskrybujesz kanał, jak jeszcze może nie subujesz. I tak, no nie było odcinka przez ostatnich parę dni. Troszeczkę to wyniknęło z tego, że mniej czasu na gierkę, ale będę się starał wracać do takiej systematyczności i tak jak to wcześniej wyglądało, odcinek co 2-3 dni. Więc mam nadzieję, że uda mi się to w miarę w ryzach trzymać. A teraz zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Siemano, siemano, witam. Poniedziałek dzisiaj, 2 dni nie było grane, jedynie daily rewardy odbierałem, taka mała przerwa. No dzisiaj lecę dalej, troszeczkę późno, ale może coś jeszcze zdążę podziałać, więc odbieram sobie dzisiejszego daily rewarda. O, wcześniej brałem cały czas łuki, ale teraz tym razem wezmę sobie różdżki, zobaczę, ile tego wleci. 41 dzień serwera i postaci. Przepalę sobie te różdżki i zobaczę, na czym tutaj się mniej więcej zatrzymałem na postaci. Na pewno widzę, że ten dostęp na tereny ZAO będzie potrzebny, bo bosik, ale to na razie nie. Może wleci jakiś hancik na Nightmary, bo task zabrany. Taski u gnomów porobione, wpadło 8 tokenów i 6 koszyczków. 95 level wbity. Jestem na Nightmarach w Yalahar na cmentarzu. Punkcik już rozdaję w kapa. Już coraz bliżej do wbicia <laughs> go na full. Jeszcze 5 punktów zostało. I tak, stwierdziłem, że zrobię sobie tutaj hunta, task mam zabrany na te Nightmary, więc będę sobie go powoli wbijał. Pewnie jak porobię te właśnie taski jak Nightmary, tutaj na te Brimstone Bugi już mam ukończony, to później wezmę się za zrobienie właśnie dostępów na miejsca, gdzie będę te bossy zabijał z tych tasków. A na ten moment sobie wyskoczyłem na hunta, niech też coś level delikatnie się ruszy. Wracam z pierwszego hunta. No i tak wygląda dropik. Jedne night legi, crown helmet, creature produktów parę, dwa demonic essence. Więc szału jakiegoś nie ma, ale na następny huncik już zresetuję hunt analyzer, więc będzie to trochę bardziej dokładnie, bo tutaj mam pomieszany z tymi gnomami, na których misję wykonywałem, i GP-ki prawie 6K teraz z tych Nightmarów, więc robię refill i wracam tam właśnie na cmentarz, bić dalej te Nightmary.
96 level siedzi. <laughs> No tak, jeśli chodzi o ten Hunt Analyzer i balans, tak ledwo, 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 ledwo na zero wychodzę, delikatny plus. No ale no to i tak nie licząc tego, że cały czas schodzi mi na łuku imbuing, więc no tak naprawdę na ten moment jeszcze nie udało mi się zarobić na tych Nightmarach. No nie mam jakiegoś farta do dropu na nich, a wiadomo, szansa jest z nich na wydropienie bożków, Waraksa, więc <laughs> opcje jakieś są, no ale na ten moment jeszcze farcik nie dopisuje. Ale nawet w porządku exp. Tak ponad 400k na godzinę na spokojnym biciu jednotargetowym, tylko czasami tam jakiegoś Eksewo Massana zapodam. I koniec hunta na Nightmarach, już potiony się skończyły. I tak nie zresetowałem <laughs> Hunt Analyzera na trzecim huncie, więc są pokazane te dwa ostatnie. Tak to wygląda, ale no nadal bez szału, ledwo, <laughs> ledwo na plus cokolwiek, jeśli chodzi o amunicję i potiony. A jeszcze hajsik w sumie. 49k na ten moment zostało. I lecę zaraportować o wykonaniu taska na Nightmary u Grizzly Adamsa, bo właśnie już jest wystarczająca liczba wbita, więc lecę do Port Hope Task. I wpadło 25k expa za Nightmary. No i na ten moment też właśnie nie zabiję ich bossa, bo będę musiał zrobić Ice Island quest, żeby się tam dostać, więc no jak na razie sobie to poczeka. Na dzisiaj kończę. Jeszcze tak właśnie na koniec dzisiejszego dnia pozdrawiam graczy Proste Granie i Jarson. Jarson pozdrawia YouTube, więc pozdro dla was, panowie. A ja uciekam na offline trening 12 godzin do przepalenia. Już coraz bliżej 91 dista na czysto. Siema, witam we wtorek. No jestem przy statuetce do odbierania daily rewardów, ale tak to wygląda, że dzisiaj mam tego boosta 50% na 30 minut do expa, ale na razie jeszcze sobie nie odbieram tego daily rewarda. Najpierw załatwię sobie misję u gnomów, 6 misji, a później odbiorę sobie daily rewarda i bardzo możliwe, że wyskoczę na huncik na Nightmary. Nightmary są dzisiaj zboostowane. No troszeczkę się boję, że miejscówka może być dość mocno zajęta. I tutaj od razu <laughs> pozdrowionka od Inicjatywa Karma. Pozdrawia widzów. Pozdro dla Ciebie. Jestem po misjach u gnomów, no zrobione to tak wygląda Hunt Analyzer z nich. Coś tam wpadło, ale wiadomo też delikatny waste, jeśli chodzi o potiony i amunicję tam. I odbieram daily rewarda, ten buścik do expa, 42 dzień wskoczył. Byłem zobaczyć, jedna osoba niby jest, 70 tam któryś RPG sobie expi na Nightmarach, ale stwierdziłem, że w sumie zboostowane są, więc powinna miejscówka chyba wyrabiać. Ja i tak no, na pół godzinki tylko tam wbijam, więc może jakoś bardzo nie będę kolidował. Za chwilę 97 level, biegnę tam na miejscówkę, na cmentarz, na Nightmary i dobijam. I siedzi 97, a niewiele brakowało, tak jak właśnie wspominałem niedawno w depo. Dopiero w sumie wszedłem i lecę dalej. No parę osób jest jednak, ale jeszcze 25 minut boosta, zobaczę ile się uda wbić. Fajnie, bo za zwykłego Nightmara delikatnie ponad 6k expa, więc nawet ładny expik siedzi. Koniec boosta, no, w okolicach 1 kk expa na godzinę się udało wyciągać właśnie podczas boościka i przy okazji zboostowanych Nightmarów. Niedużo brakuje też już do kolejnego levela, do 98, więc no tak naprawdę praktycznie cały level wpadł na tym huncie półgodzinnym. Więc chyba już sobie tutaj chwileczkę jeszcze zostanę. Amunicji już mam co prawda niedużo, ale może mi właśnie wystarczy na to, żeby ten level 98 dobić. I później spadam do miasta. No na ten moment Nightmary no troszeczkę słabo, jeśli chodzi o dropik, niby zboostowany potworek, a ani jedne Nightlegi nie wypadły, żadnych bożków nie widać. Waraksik też nic. 98 level dobity i uciekam do miasta, tak jak właśnie wspominałem, tylko chciałem ten level tutaj jeszcze dobić. Dwa levele zostały do setnego, więc naprawdę już blisko, ale teraz chwila takiego przystopowania, jeśli chodzi o levelowanie, bo wezmę się za zrobienie questów właśnie, o których wspominałem tam, dostępy na okolice Zao. Drogi widzu Royal Emano, wysyłam ci złotą rybkę Cyk parcelkiem. I oby się dobrze handlowało z Rashidkiem. <laughs> Pozdro. Zrobiłem misję w The New Frontier Quest. No, została tylko ostatnia Mortal Kombat do zrobienia. Ale najważniejsze właśnie, że już mam dostęp tutaj na parne pola. Będę mógł wybrać się na bossa Brimstone Bugów, więc załatwię to sobie. I też przy okazji skoczę do Thais, żeby zrobić sobie właśnie skrót tutaj na miejscówkę, na końcówkę mapy, więc będzie dużo szybciej można się tutaj właśnie na Zao dostać. Jestem w Thais, tutaj północ od miasta. Miejscówka z portalami, gdzie właśnie tutaj z nimi się robi różnego rodzaju misje. I tak rozmawiam job, father, yes, yes. I teraz powinienem już... Jestem przy teleporcie na bossa Brimstone Bugów. Pokonam bossa i sprawdzę też przy okazji, czy od tej strony ten portal mi zadziała, ten skrót właśnie na te tereny. Bosik pokonany. No nie wiem, czy z niego w ogóle jakiś taki rzadki item można wydropić, którego by się farmiło. Ale będzie achievement oczywiście za bossa. I teraz lecę właśnie zobaczyć pod ten portal. No i nic się nie dzieje. Grizzly Adams, Port Hope. I jest aczek za bossa Brimstone Bugów. I tak, jeśli chodzi o ten portal ze skrótem na Zao, no trzeba mieć wykonany całego New Frontiera. No a mi została to ostatnia misja Mortal Kombat, więc no dopóki sobie Mortal Kombat nie wykonam, no to <laughs> zostało mi na ten moment latanie tą dłuższą drogą. No ale myślę, że w przyszłości może też się znajdzie ktoś chętny na Mortal Kombat, bo do tej misji potrzeba dwóch osób, więc kiedyś się na pewno zrobi. A na ten moment lecę do depo, trochę posprzedaję tych plate armorów i tego typu rzeczy, bo mało kasy zostało, 16k tylko. I zaczynam sprzedaż dropa tych plate armorów. No, większość tego była właśnie z jakichś loot bagów i tego typu rzeczy, ale ponad 90 samych plate armorów się uzbierało w depo, więc <laughs> lecę z tymi itemkami. No pewnie troszkę ich będzie, jakiś two-handed swordów i tak dalej. Zobaczymy, ile hajsu uda się z tego wyciągnąć. Plate armory prawie sprzedane, zostało jeszcze troszeczkę kapa, więc dobieram steel helmety. No steel helmetów W depo 51. Kolejny przedmiot Two-Handed Sword, ich w depo 29. Halberd, czy ta halabarda cała, ich w depo 20. I wszystko sprzedane, jeśli chodzi o te rzeczy, z których robiłem loot bagi. I zobaczymy, ile teraz no za to wszystko wyszło 73K, więc wpłacam to sobie do banku. Myślę, że nawet w porządku. <laughs> Wiadomo, czasami trzeba było się otrudzić troszeczkę, <laughs> pomęczyć z pchaniem tych plecaków do miasta, ale zawsze będzie na jakieś potiony i amunicję. I Giant Spidery dobite do taska dokończyłem. Dokończyłem tego taska z GS-ami. No i się akurat kończyła amunicja i tak dalej. Wracam do miasta. No, na huncie udało się z samych GP-ków ponad 17K zarobić. Nawet spoko, bo 3 razy Night Legi, 1 Night Armor, Silk, więc nawet ładnie podropiło. I rozmowa z Grizzly Adamsem, High Task, 20k expa wpadło i będzie znowu do zabicia Old Widow. Zobaczę w sumie jeszcze, ile punktów mam na ten moment. No na ten moment 54 punkty u Grizzly Adamsa. Bosika zostawię sobie na następny odcinek, bo ten już będę kończył. Idę do depo, ogarnę tutaj <laughs> to, co trzeba wrzucić do depo, wpłacić kasę do banku i takie szybkie przedstawienie postaci, jak to wygląda na ten moment. I tak, szybkie przedstawienie postaci na zakończenie. 31% brakuje do 99 levela, więc no na kolejny odcinek raczej powinna ta setka wlecieć, bo już naprawdę blisko. Magic level w <laughs> dalszym ciągu 25, 9% do 91 dista na czysto. Hajsik w banku 91K. Też się ostatnio sprzedał Bag of Apple Silkes za no niecałe 9K. Stash. Tak on wygląda. I w depo w sumie tutaj bardzo dużo Rzeczy jeszcze do zielonych dżinów, no jeszcze ani razu nie sprzedawałem. Jeśli chodzi o zielone dżiny, raczej będę musiał chyba to sprzedać na markecie. Plany na kolejny odcinek: pewnie zrobię jeszcze dostęp na Ice Island Quest, żeby móc zawalczyć z bossem Nightmare'ów. Kolejny achievementik wpadnie, może też coś wleci z Zao, fajnie byłoby też <clears throat> zrobić tą dziewiątą misję Mortal Kombat, więc mam nadzieję, że wszystko uda się powoli to realizować. A teraz uciekam na offline training 12 godzin.